Fałszywy alarm o znajdującym się na pokładzie ładunku wybuchowym był przyczyną wyjątkowego lądowania samolotu na lotnisku w katowickich Pyrzowicach.
Boeing 737 w asyście służb lotniskowych wylądował w Pyrzowicach bezpiecznie o godzinie 22:10. Następnie przekołował na odseparowane stanowisko postojowe, gdzie 173 pasażerów opuściło pokład maszyny i zostało przewiezionych do terminalu pasażerskiego. Następnie służby zaczęły kontrolę pirotechniczną samolotu i znajdujących się w nim bagaży rejestrowanych. Niczego niepokojącego nie znaleziono. Zdarzenie nie miało wpływu na punktualność startów i lądowań.
Zgodnie z procedurami, jakie wdrażane są podczas akcji samolot, na miejsce lądowania z zadaniem zabezpieczenia wysłano 22 jednostki Straży Pożarnej.
Informacje o konieczności zabezpieczenia lądowania zagrożonego samolotu przekazywane są do Straży Pożarnej z lotniska i w tym momencie uruchomiona jest akcja lotnisko. To są odpowiednie procedury, w ramach których do wyznaczonego punktu koncentracji są dysponowane, wyznaczone z komend powiatowych i miejskich odpowiednie siły i środki.
W ramach akcji lotnisko o szczegółach procedur decydują okoliczności, są to jednak informacje tajne. W związku z fałszywym alarmem bombowym w Pyrzowicach z dwugodzinnym opóźnieniem wyleciał jedynie rejs powrotny do Londynu.